Młodzieżowa Rada Gminy Piaseczno mocno wychodzi na zewnątrz. Uczestniczyliśmy w konferencjach i zjazdach młodzieżowych. Jesteśmy w stałym kontakcie z Polską Radą Organizacji Młodzieżowych. Nasza współpraca to także porady ekspertów, którzy dzięki swojej wiedzy pomagają nam działać. Współpracujemy przy projektach z organizacjami pozarządowymi, takimi jak EcoChoice, Stowarzyszenie Kondycja i Portal Wspólnie Razem. My mamy swój głos, wy macie swój głos, więc współpracujmy razem.
W osiemnastym wieku do człowieka docierało tyle informacji, co dzisiaj przez jeden dzień. My mamy to szczęście i możliwość żyć w czasach, w których możemy się rozwijać. Młodzieżowa Rada Gminy łączy ludzi, którzy mają swoje pasje, zainteresowania i hobby. Jesteśmy grupą ludzi, która reprezentuje oraz działa na rzecz młodych w naszym mieście. Organizujemy, konsultujemy i pokazujemy dobre przykłady działań. Nasze inicjatywy opierają się na budowaniu społeczności młodych ludzi aktywnie działających. Jesteśmy w stałym kontakcie z uczniami naszych szkół, samorządami uczniowskimi, osobami decydującymi w Piasecznie, dyrektorami oraz stowarzyszeniami. Gdy w maju dwa tysiące dwunastego roku zaczynaliśmy drugą kadencję Młodzieżowej Rady Gminy, budowaliśmy wszystko od podstaw. Sieć kontaktów, liczne działania oraz wspieranie młodych w ich inicjatywach pozwoliło nam na ujęcie pomysłów młodych w budżecie gminy na dwa tysiące czternasty rok.
Przez jedną kadencję udało nam się zrealizować kilkanaście projektów. Zaczęliśmy od ustawienia świateł na niebezpiecznym przejściu dla pieszych w Baniosze. Zorganizowaliśmy debaty w sprawie parku, sportu, inwestycji młodzieżowych. Wspieramy i szkolimy nasze samorządy uczniowskie, a dzięki bardzo dobrze przeprowadzonym konsultacjom w szkołach i debacie uzyskaliśmy kino plenerowe, street workout park, rozszerzenie Wi-Fi, a w najbliższym czasie także zadaszenie skateparku. Przedstawiliśmy Tobie naszą działalność. Twoja kolej. Pewnie zastanawiasz się, co Ci da współpraca z Młodzieżową Radą. Sprawa wygląda jasno. Zdobędziesz doświadczenie, poznasz wiele interesujących osób, a przede wszystkim włączysz się we wspaniałe dzieło budowania lepszej przyszłości piaseczyńskiej młodzieży.
To mieszkańcy Piaseczna tworzą to miasto. Dołącz do nas. Być może już niedługo Piaseczno zmieni się dzięki Tobie. Polajkuj naszą stronę na Facebooku i śledź na bieżąco nasze działania.